Co jeszcze ważne o tym muralu? Został on wykonany farbami antysmogowymi, więc to nie jest tylko to, że on po prostu o tym powietrzu czystym, brudnym mówi, ale też o to powietrze czyste i brudne dba. W sensie dba o czyste, a dba o to, żeby nie było brudnego, <laughs> oczywiście. No, ale zasadniczo to jest też promocja technologii farb fotokatalitycznych, które faktycznie potrafią oczyszczać powietrze. Mają też inne zalety, bo oczyszczają same swoją powierzchnię, ale też są inne aspekty ważne, aby właśnie promować te najnowsze technologie, które są skuteczne, bo przy użyciu takim wielkoskalowym, gdyby zacząć malować tym budynki, całe pierzeje kamienic, ulice, ten efekt oczyszczania powietrza byłby już faktycznie taki mierzalny i duży. Tutaj przy tak małej ścianie jest to efekt oczywiście symboliczny.
Tak naprawdę bardzo nam zależy na czystej przyrodzie, czystym powietrzu, czystej wodzie, glebie od wielu, wielu lat i pieniądze unijne w poprzedniej perspektywie i w następnej, która za chwileczkę nam się wyłoni, właśnie te pieniądze będą szły na takie właśnie inicjatywy. To miejsce jest naprawdę wyjątkowe, bo ten skwer zielony pięknie komponuje się zarówno z muralem, jak i całym tym miejscem, z kamienicami, kościołem gotyckim, więc myślę, że naprawdę będzie to wyjątkowe miejsce zarówno, jak tutaj już było wspomniane, w nocy, jak i w dzień, w czasie pięknej aury, bądź też trochę dżdżowej. Mamy nadzieję, że mieszkańcy pięknego miejsca w Szwajcarii Połczyńskiej, do czego właśnie to do tego zobowiązuje, będą naprawdę dumni.
Dla nas to jest, proszę Państwa, szczególne znaczenie. Mówię dla nas, dla samorządu województwa, to ma szczególne znaczenie z dwóch powodów. Po pierwsze, pokazujemy symbolicznie, że ważna jest edukacja ekologiczna. Ważne jest wychodzenie na zewnątrz z inicjatywami, które będą podnosiły świadomość mieszkańców, czym jest ekologia, jak możemy budować swoje otoczenie w oparciu o życie w pięknym miejscu z pełnym poszanowaniem przyrody.
Chciałbym podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu, honorowemu ambasadorowi Szwajcarii Połczyńskiej pani Annie Bankowskiej, panu marszałkowi Stanisławowi Wziątkowi, ale również panu wicemarszałkowi Tomaszowi Sobierajowi oraz Olgierdowi Geblewiczowi, bo chciałbym państwu powiedzieć, że tak jak obserwujecie, od kilku lat właśnie Urząd Marszałkowski wspiera naszą gminę, wspiera w sposób wyjątkowy. To dzisiaj tutaj wyremontowane są wszystkie drogi, które prowadzą, wojewódzkie, które prowadzą przez Połczyn.